Witajcie ludziska! Z tej strony mister X. Dzisiaj nagrywamy sobie Minecrafta na moim serwerze. Tak, wiem, yy, to nie jest jakiś profesjonalny serwer, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Okej. Więc tak, zespełniliśmy się w nie w tym miejscu, co trzeba. Okej. Mamy gamę mode zero. Ja mam admin. Jest, jak widzicie, niewidzialny. Fajnych opcji. Szybkość, niewidzialność, siłę, regenerację, pośpiech, do noktowizję i tyle. Tak, na serwerze na początku macie wybór. Macie taki kit. Następnie, żeby coś dorobić, to trzeba iść do kopalni. Elo, ziomy! Bo wybuchnie. Nie robi, ale potrzebuję szybko wyjść stąd. To nie było w planach. Naprawdę, obiecuję. <laughs> Ja muszę zastopować serwer, zanim coś się stanie. Dziękuję. Teraz wejdź w konsolę serwera. Mój serwer! Serwer. Game difficult zero. Tak. I zapisz. I start serwera. Tak. Serwer się odpalił. Dołączam. Pra- sprawdzimy, czy działa. Działa. Ale obstrzelili nam. No to kopiemy sobie kobla, nie? Kopiemy, kopiemy jak admini. Dobra, z tego, że jestem adminem, to szybko kopię i szybko chodzę na shifcie. Kogoś spotkamy jeszcze dzisiaj. Ale nie wierzę, bo dopiero nikt jeszcze nie ma I P. Dobra, gdy już macie ten kobel i kość, to tak. Następną rzeczą, którą musicie zrobić, iść do sklepu. Sklep gracz, do którego na razie mam dostęp, sklep dla V I P-ów i sklep dla S V I P-ów.
Dobra. No i macie osadników z końcami, kejami. Tu macie do kupienia końcy. Wymieniacie sobie bruka na końcy, jak widać, działa, działa. Wow. Expik, expik. Przy okazji dostajecie expa za wymianę z nimi. Tu macie wszystko, co jest potrzebne wam. Dobra, dalej. Tu macie parkour, parkura. Jak spadniecie, tepa was tutaj. A że mam tak dużego speeda, to nawet go nie przejdę, ale u góry, jak klikniecie tabliczkę, dostaniecie dziesięć diamentów, tepnie was tu, na, w to miejsce. Dobra, to na koniec. Tam jest y, level V I P ów. Tu macie P V P. Na przykład pokażę, jak działa. Bijecie się z kolegami czy z kimś tam, o tak, hop, hop, hop. Gdy macie mało życia, podchodzicie do jakichś tabliczek, dajecie poddaję się, jak chcecie oczywiście. I wtedy macie minus jeden level V I P-a. No widzicie, poddajesz się, gracz poddał się i straciłem jeden punkt. Widzicie, ja mam jeden punkt V I P-a obok.
Pokaż myszką na E albo na czymś.
Jak widzicie, mam tutaj jeden punkt V I P-a. A jak się poddam znowu, to mam teraz zero punktów V I P-a. Tak to działa. Ok. Teraz tak. Są jeszcze dwie rodzaje, dwa rodzaje gildii. Niebiescy, czerwoni. Aby dołączyć, no to wpisujecie. Proszę bardzo. Store, board, T, T, E, A, M, S, join. Tutaj blue jak chcecie do niebieskiej, a red do czerwonej. Blue i mister X. I teraz zmienił mi się y, nick na niebieski. A jakbym wpisał red, mister X, to jestem znowu w czerwonej. Widzicie? Gracz, jako ten gracz z drużyny przeciwnej nie może wejść do innej gildii, może tylko do swojej. I tak, w mojej gildii, czyli w czerwonej, mamy pełne wyposażenie łącznie z tym. I to już jest. O, tu macie dla was, proszę, marihuana, <laughs> kokaina i alkohol. Wszystko do kupienia. A, jeszcze możecie wymienić jeden bruk. No, ale to, to już się ktoś skapnie. Jak jest mądry. Uuu. Aha, fajnie. Uuu, uuu.
Więc czasami jak ja będę na kopalni, no to będziecie mogli sobie tutaj, jak wiecie, yy, trochę pozdobywać, tak jakbym wam to powiedział. Czemu się błyszczysz? Błyskasz się. Działa, wszystko działa. Oczywiście kupuję alkohol, a co? Nie, no tak naprawdę to są tylko żarty. To jest potka szybkości. I, i ach właśnie, widzicie? Zaczął padać deszcz? Przestał padać deszcz. To jest przez to, że na tamtym budynku z parkurem jest zamontowany czujnik yy, radar. A to są rzeczy dla obojętnie kogo, może sobie każdy wziąć. Końcy, końcy. No. Wiecie, jak używać końcu, no to co będę wam gadać. To, ta, I przy okazji zabijam na jednego hita. Więc jak zobaczę, że ktoś cheatuje, co zaraz pokażę, no to trochę ma przekicane. Jakby co? Jestem na minusowych, fajnie. Dobra. Jakby co, jak przejdziecie po wszystkich tych, dostajecie tak, że możecie skakać tak wysoko i się nie zabijecie. Tylko dwa razy skaczcie, bo inaczej umrzecie. A że mi się regeneruje życie, to mogę ile chcę razy. Dopóki się nie skończy ten, no właśnie. No to dobra, zaraz wam pokażę, jak działa ten teges. Ale idę po kobla. Dzięki, owco, dzięki! Uwielbiam cię. A właśnie, te owce zmieniają kolory. No jak mam wyjść? To weź. No dobra. Także jest tutaj duży system command blocków. Na przykład jedna osoba dostanie losowy przedmiot, oczywiście jestem jedyny, więc nie losowy przedmiot, ale diament. Yy, I każdy sobie może takie wylosować, jak będzie, będzie co tam dziesięć minut losowanie. I tu proszę bardzo. Regulamin i unban. Można też kupić unbana. Tutaj mamy miłej gry. A tu unban. Dziękujemy za wsparcie serwera. Gracz Olo jeden kupił unbana. Na samym dole, jak reaktywowałeś? Reaktywowałeś? Nie. Każdy z graczy ma nieskończony speed. Oczywiście nie potrzebuję większego speeda, więc wyłączam. A to jest admina. Zaraz wam pokażę. Set admina. Widzicie? Już taki ważny nie jestem. Teraz jestem ważny.
No, to jest moje pomieszczenie. Tutaj. I teraz chyba najlepsze, co mogło być. Free Bullet. Są na razie tylko cztery działki, bo nie przewiduję na razie więcej. Jakby co, to się dobuduje. Uuu, uuu. Tutaj mój brat zbudował basen miejski, który jeszcze nie jest skończony. I macie przebieralnię dla chłopaków i przebieralnię dla dziewczyn. Wchodzicie, zostawiacie swoje tutaj zbroje. Ja mam... Mam. Zostawiacie zbroje. Będziecie wiedzieć, że tu byłem. Wchodzicie, macie prysznic dla obu płci. I teraz tak. Nawet zjeżdżalnia jest. Hop, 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 hop. Wejdź i powiedz ludziom, o co chodzi, Olaf. Poka- pomóż zaprezentować. Jakby co? To też jest tutaj cheat. Okej. Okay. Ja wszedłem.
Za takie coś będzie ban.
A psa. <laughs> Jeden na dach twojego basenu.
No wiem, bo jeszcze tego nie skończyłem nawet.
I macie tak, regulamin, nie cheatuj, ban dożywocie. Chyba że sobie kupicie unbana. S M S jest darmowy, więc nie zabijaj owiec o imieniu Jeb. Ban dziesięć dni, nie niszcz bloków na spawnie, ban trzydzieści dni, trzydzieści minut, przepraszam. Teraz troszkę słabszy ten, trochę mniej zagrożenia, no dobra. Niszczenie prywatności działek, ban jeden dzień. Czyli jak zniszczycie na przykład mu basen, to macie bana na jeden dzień. Grożenie, ban piętnaście minut i przeklinanie na czacie, kick. Tak, na działce, tak jak i w gildii możecie budować. Na przykład wy będziecie bez kreatywa, więc na przykład ja sobie zbuduję tutaj coś takiego. I nie mogę niszcz, yy, poza to wyjść. To znaczy nie mogę z budowaniem, tak? To mogę sobie tam przejść, ale macie, idę. Jestem, nie? Ale jak, jak zniszczycie, macie po prostu bana. Takiego wielkiego bana banana. Lobby. Tak się prezentuje serwer. Jeszcze pokażę jedynie. O, tutaj mam kreatywa. Jak mi wchodzi level? Jako V I P-a. Chcecie kupić sobie level V I P-a? Wystarczy, level V I P-a kosztuje dwadzieścia diamentów. Dajecie mi je, a ja sobie...
I teraz tak. Ok. Ja wam pokażę to w trybie moim. Zamknąłem. Dobra. Ja mogę każdemu zrobić tak i ja sobie podwyższę to o dziewiętnaście, mam dwadzieścia, o dwadzieścia, mam czterdzieści i o dwadzieścia, mam sześćdziesiąt. Teraz tak. Level, sklep V I P zaczyna się od y, trzydziestego, dwudziestego. O ile dobrze pamiętam. Tak, level V I P od y, trzydziestego. W nim macie po prostu tak. Lepsze zbroje, trzeba mieć keje i końce, żeby zdobyć V I P-owski miecz. Patrzcie, jakie enchanty, no.
Mm.
I cały taki zestaw macie.
Pokaż jakie, pokaż jakie enchanty.
Ja, bo zaraz. A tu macie do kupienia książkę z tym enchantami. Gekon, jak to tam się nazywa? Zaklęte butelki, diamenty, kowadło, sztabka żelaza, szmaragdy, tru, trwa mikstura leczenia i złotko. A w sklepie dla sweepów, co... Aha, jeszcze jedno. Ostrzeżenie. Jak staniecie sobie gdzieś tutaj i będziecie chcieli wcisnąć ten, no weź mnie, nie ogarnij się, o. Staniecie gdzieś tutaj i klikniecie ten przycisk, przeniesie was w ścianę. Stawajcie przy przycisku, klikajcie go.
Pokaż, co się stanie.
A tu macie tak, o nie tutaj, <laughs> najpierw zaczynamy tu. Coin i K daje ultra case. A pięć coinów i pięć K daje ultra K. Dalej. dziesięć coinów i dziesięć ultra K'ów. Zepsułem, dobra, nieważne. Daje ultra case'y i tak samo tutaj. Tam jest jedna taka zepsuta oferta, więc... A tu macie tak, żeby otworzyć case'y, no nie miałem innego sposobu. To jest najlepsze, co mogło być. I sto leveli V I P. Jakby ktoś chciał.
Pokaż mi jakie enchanty.
Dobra, ultra case plus ultra key. Możecie sobie wybrać to, bądź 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 to i to.
Tarcza najlepsza.
I wszystko u góry ma napisane case. Tego tu nie powinno być.
Pokażę wam, co się stanie, gdy będziecie nie przestrzegać reguł. Wpadniecie pomiędzy command block, który was po prostu przenosi. Jeżeli macie spełnione wymagania, V I P a minimum pięćdziesiąt, czyli tego,
To pokaż, że nie da się bez...
to was nie przeniesie, jeżeli nie macie spełnionych. A ja się postaram zapobiec straceniu, zamknięciu przez mój własny sklepik. Wyjdę bokiem. Teraz sprawdzimy. Aha. I, i przedmiotów się nie traci. Wasze niki są czerwone. I teraz mogę wam pokazać.
Nie, najpierw są białe.
No, najpierw są białe, ale potem jak wybierzecie drużyny, to albo niebieski, albo czerwony.
Wygląda.
Widzicie, jestem, przeszedłem ten parkour piękny, którego się przejść nie da na speedzie. Klikam, tepa mnie, dostałem dziesięć diamentów. Patrzcie, jaki cheat. Ludzie skaczą po diamenty. Hop, hop, nie mogą.
Żebyś mógł.
Ale czemu, no? O, złapałem. Proszę państwa, no. Oj, złapałem. No da się, ale... Parkour wygląda tak. Tu, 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 tu.
Wyłącz admina i pokaż, że da się przejść.
Wyłączyć admina?
No, i pokaż, że da się przejść.
Mądry pomysł. Na chwilkę sobie admina wyłączę, nie? Fuju.
Powiększ tą dziurę może.
Czasami admin wkurza. Znów jestem normalny.
No to dobrze.
Ej, dobra, przypomnijmy sobie regulamin jeszcze. I miłej gry. Wszystko oczywiście robiłem sam z Olo jeden. Mamy końcy. Tak. Dobra, próbujemy. Nawet bez kreatywa to działa. Robię. Dwa. A teraz skacz, moja desko. O, fajnie, no. To ja nie to wszystko. Nie no, przepraszam, że tak lamy. Tak normalnie to mi to wychodzi, ale gdy nagrywam jakoś nie. Oczywiście serwer na wersji jeden dziesięć dwa, I P macie w opisie. Nie zawsze serwer będzie czynny. Ja będę chciał i będę miał załączony komputer.
Whitelisty nie ma, nie trzeba się logować.
Trzy.
Od razu się czuję lepiej z tym efektem.
Więcej sekund.
Hmm. Taki będzie właśnie ten efekt, a taki efekt będzie na zawsze dla każdego. Może go załączę właśnie. Dobra, da się przejść, tylko teraz troszkę ścina, ale da się przejść. Co to? Uuu, taka wena pewnie. Teraz ja się wyświeci podłączam. Mogę pokazać, że idzie zombiaczki, zombiaczki, więcej zombiaczków, a nie mogę zombiaczków.
Zwierzę.
Właśnie zwierzę. Niedźwiedzie polarne są najsilniejszymi chyba zwierzętami. Tutaj, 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 tutaj. I gramy mody. Na jednego!
Jeszcze dwie.
Weź, niedźwiedź. Nie rób siary! No, niedźwiedzia! Pum! Ach. E. No, przy okazji. A. Wejdę na serwer, który będzie otwarty. Czekam na niego nagroda. Nagroda dla pierwszego gracza. Diamenty. O! Powiedz, że wychodzimy.
To jest skrzyneczka. Dlatego kto wygrał, może sobie tak. Dolarnik. No i tak. Mam nadzieję, że serwer wam się podoba. Jeśli tak, to tam nie zapomnijcie o łapce. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu i subskrypcji. Ja byłem yy, <laughs> ja byłem mister X i prezentowałem wam serwer. Więc mam nadzieję, że wam się podoba serwer. A tak poza tym dziękuję, że jesteście ze mną. Do zobaczenia. Cześć.